Tutaj w obiektyw.
Dobrze. Uśmiechnąć się.
To bardzo miły moment, gdy możemy się spotkać, aby podpisać list intencyjny w sprawie budowy linii kolejowej, która ma uzupełniać tę infrastrukturę komunikacyjną tworzoną w ramach Centralnego Portu Komunikacyjnego, w ramach tych szprych, które się mają rozchodzić. Województwo warmińsko-mazurskie jest jednym z takich najbardziej wykluczonych pod względem komunikacyjnym regionów w Polsce. Tutaj wiele rzeczy jest do nadrobienia, wiele rzeczy jeszcze do zrobienia. Natomiast to działanie właśnie ze strony pana ministra Horały, ze strony kierownictwa Centralnego Portu Komunikacyjnego pokazuje, że te linie kolejowe, te szprychy mają być takim pozytywnym elementem z punktu widzenia mieszkańców danego regionu, w tym przypadku osób, które mieszkają w województwie warmińsko-mazurskim, które są mieszkańcami Mrągowa, okolicznych gmin. Przecież to ma być, tutaj też zwróćmy uwagę na to, ten odcinek linii kolejowej, który będzie dodatkowo budowany, to jest w zasadzie 100 kilometrów. To nie jest jakaś mała bocznica kolejowa, to jest 100-kilometrowa dodatkowa linia kolejowa, która znajdzie się na Mazurach. I tutaj ogromne podziękowania należą się oczywiście kierownictwu Ministerstwa Infrastruktury, z panem ministrem Horałą, Centralnemu Portowi Komunikacyjnemu, ale także zaangażowaniu samorządów, w tym pana profesora Stanisława Bułajewskiego, burmistrza Mrągowa, który wyszedł z tą inicjatywą, doprowadził do tego, że dzisiaj ma miejsce coś, co jest w zasadzie rzeczą bezprecedensową, dlatego że z jednej strony w oczywistej mierze w ramach programu Kolej Plus te inwestycje kolejowe lokalne będą finansowane przez rząd, ale to nie jest ta normalna pula finansowana przez rząd, to jest dodatkowa transza środków, które mają wypełnić to, co jest jakby na ogólnych zasadach zapełniane przez samorząd. Bardzo się cieszę, że zyskają mieszkańcy Mrągowa i sąsiednich także gmin, mieszkańcy województwa warmińsko-mazurskiego, ale także cieszę się, że zyskają turyści tak gremialnie odwiedzający nasz piękny region. Im więcej turystów, tym lepiej dla mieszkańców, a im lepiej skomunikowany region, tym lepiej dla nas wszystkich.
To dla mnie ogromny zaszczyt, że mogę stanąć w tym miejscu i rzeczywiście brać udział w tak historycznym momencie, dlatego że rzeczywiście w wyniku rozmów, chociaż tych rozmów nie musiało być zbyt wiele, pan minister Horała, pan profesor Karol Karski szybko podjęli temat, zobaczyli, że rzeczywiście jest to fantastyczny pomysł, by w ramach programu Kolej Plus i w ramach wkładu własnego samorządu województwa, który jest uzupełniany środkami pozostałych samorządów, można było zrealizować tak fantastyczną inwestycję, a więc modernizacja, przywrócenie tak naprawdę do ruchu linii 223 Olsztyn, Czerwonka, Biskupiec, Mrągowo, Mikołajki, Orzysz i Ełk. Jest to rzeczywiście fantastyczny moment. Ja jestem bardzo, bardzo szczęśliwy, że udało się tego dokonać. Mam nadzieję, że w tym momencie, bo tak jak zwykle problem tkwi w środkach finansowych. W tym momencie te środki finansowe już są na tyle zabezpieczone, że myślę, że nie będzie żadnych wątpliwości. Samorząd województwa warmińsko-mazurskiego złoży wniosek i rzeczywiście w ramach programu Kolej Plus linia 223 powróci do życia, a minęło już ponad 10 lat od momentu, kiedy ostatni pociąg tą trasą, pociąg pasażerski tą trasą przejeżdżał. Ja mówię, jestem bardzo, bardzo szczęśliwy. Bardzo dziękuję jeszcze raz za wszystko panu ministrowi Marcinowi Horale, panu profesorowi Karolowi Karskiemu, naszemu europosłowi, który faktycznie dba o regiony Warmii, Mazur, Podlasia w fantastyczny sposób, jest zawsze blisko ludzi, zawsze reaguje na potrzeby mieszkańców. Miasto Mrągowo, no, można tak powiedzieć, i region jest dumne, że mamy takiego fantastycznego europosła. I mam nadzieję, że właśnie ta linia 223 doprowadzi do takiej sytuacji, że piosenka, która jest taka istotna dla Mrągowa, pewnie wszyscy ją znają, wszystkie drogi prowadzą do Mrągowa, stanie się jeszcze bardziej aktualna, bo także droga kolejowa będzie prowadziła do Mrągowa i myślę, że te wszystkie imprezy, a Mrągowo jest znane z wielkich ogólnopolskich imprez transmitowanych na żywo i rzeczywiście jest to region i to zauważyli fantastycznie właśnie minister Horała i pan profesor Karski, i pan prezes Centralnego Portu Komunikacyjnego, że powiat mrągowski jest najczęściej odwiedzanym powiatem w województwie. Mamy największą bazę noclegową, większą od miasta wojewódzkiego, czyli Olsztyn. A więc ta trasa jest wybitnie potrzebna, jest fantastyczna i jestem szczęśliwy, że jesteśmy w tym momencie, w którym jesteśmy, że Centralny Port Komunikacyjny wspiera finansowo tą inwestycję. Bardzo dziękuję.
W ten sposób Centralny Port Komunikacyjny wpisuje się w szeroko pojęty zrównoważony rozwój kraju, w przełamywanie barier, wykluczeń komunikacyjnych, w służenie i mieszkańcom Mazur, to jest rzecz oczywista, ale również mieszkańcom pewnie Warszawy czy wielu innych części Polski, którzy korzystając z tego systemu, z kolei dużych prędkości, będą mogli na wakacje, na weekend, na parę dni wypoczynku w rejon Mazur, przecież, który nam z tym się kojarzy, całej Polsce, dojechać w sposób szybki i sprawny. Obecnie muszą stać w korkach, obecnie w tych, kiedy na przykład jest długi weekend albo zaczyna się weekend na tych drogach wyjazdowych z kierunku warszawskiego, no każdy, kto tam był, wie, że sytuacja wygląda nie najlepiej. Również ten piękny rejon Polski jest obciążony ruchem samochodowym, jest degradowany z tego powodu. Tutaj realizujemy szereg celów, o których już wspominałem, przełamanie wykluczenia komunikacyjnego, realizujemy cele związane z ekologią, ze zmniejszeniem zanieczyszczenia powietrza i po prostu ułatwiamy codzienne życie Polaków, służymy codziennemu życiu Polaków, gdyż Centralny Port Komunikacyjny to nie jest abstrakcja, to nie jest jakaś wydumana idea, to jest odpowiedź na potrzeby Polaków, zaspokajanie ich potrzeb, rozwiązywanie ich problemów. Dzisiejsze porozumienie, dzięki któremu samorządy uzyskają wsparcie, będą mogły aplikować o te środki z programu Kolej Plus. To może pierwszy taki już doprowadzony do tak szczęśliwego finału, ale pierwszy z licznych tego rodzaju projektów, w których CPK będzie zaangażowane, będzie wspierać inwestycje komunikacyjne, które w nasz program rozwoju systemu transportowego Polski się wpisują. Bardzo dziękuję wszystkim zaangażowanym osobom. Pan profesor Karol Karski, niezwykle zaangażowany w tą sprawę, to można powiedzieć, że on był tym dobrym duchem, który pozwolił nam nawiązać współpracę, spotkać się ze sobą, znaleźć te wspólne obszary, gdzie cele samorządów tego regionu, samorządu mrągowskiego i CPK są wspólne. Także panie profesorze, jeszcze raz bardzo dziękuję, bo pewnie bez pana zaangażowania by tego dnia nie było. Dziękuję samorządowi Mrągowa przede wszystkim, jako można powiedzieć liderowi tej grupy samorządów, innym samorządom zaangażowanym w projekt. Wspomnieć tu musimy, że drugim filarem tego projektu jest rządowy program Kolej Plus. Proszę spójrzcie Państwo, jak pięknie komplementarnie, jak ten całościowy system rozwoju transportu w Polsce, całościowy program inwestycji infrastrukturalnych w Polsce ze sobą spaja się w logiczną całość. I cóż, jeszcze raz dziękując, mam nadzieję, że będziemy mogli z Państwem, dziennikarzami, którzy słuchają tej konferencji jeszcze nie raz w przyszłości, to nawet w takiej bliższej przyszłości, przy tego rodzaju okazjach się spotkać. Bardzo dziękuję.
Gdy powstawała koncepcja Centralnego Portu Komunikacyjnego przyjęta przez rząd w 2017 roku, pętla mazurska była wskazywana jako jeden z projektów, które warto jest, aby były realizowane. Warto, aby uzyskały wsparcie, ponieważ łączą się z koncepcją nowego systemu transportu opartego konsekwentnie na systemie Piasta Szprychy. Dzisiaj decyzją pana ministra Marcina Horały podejmujemy współodpowiedzialność finansową za realizację tego projektu. To jest kluczowy moment i to też pokazuje w bardzo dobry sposób misję Centralnego Portu Komunikacyjnego. Jest nim uzupełnianie istniejącego systemu tak, aby funkcjonował, tak, aby zapewniał maksymalne korzyści dla pasażerów i dla Rzeczpospolitej. Dziękuję.
Egzemplarze rozdamy. Proszę, zachowajmy dystans.
Pokazujemy.
Tu w jednej linii jakby panowie. O.